Yo, siemandero, moi drodzy, kontynuujemy przygodę w Diablo. E, szukamy siedziby wiedźmy z Alcarnus. E, no to lecimy. Jeszcze tylko sobie pozwiedzam e, tutaj, ogólnie, co tu ma ciekawego. E, tutaj mamy jeszcze jakichś e, niedobitków. No, nie ma tragedii. Łatwo poszło nawet. E, dobra. W takim razie czaszka pokazuje, że mamy gdzieś tutaj. No to też tam sobie podróżujemy i lecimy. Odcinek, moi drodzy, dwudziesty czwarty. Czy w końcu znajdziemy siedziba wiedźmy? O, może być ciekawie. Zobaczymy, czy będzie grubo, czy też nie. Zabij Magdę. Jest, moi drodzy, walka z Magdą. Superancko. O to mi właśnie chodziło.
Światłość niech się nad tobą zmiłuje, Mahdo, albowiem ja tego nie uczynię.
To nieistotne. Kiedy mnie goniłeś, Gwardia Imperialna pojmała tę małą wiedźmę Le. Wkrótce jej moc będzie należeć do Beliala.
Hmm. Ciekawe, ciekawe. Okej, moi drodzy, walka z Magdą. Spoko, Moroko. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Mamy o tyle mało komfortową sytuację, że musimy podbiegać do niej na bliską odległość. Ale myślę, że damy radę spokojnie. Nie no, to jakieś kultyści, trzeba ich pozabijać, bo właśnie.
Nie jest.
Tego się bałem.
Trzeba mi więcej gniewu.
O ja pierdolę, już nie robi się zbyt dobrze.
Cierpliwości.
Za dużo ich tu jest. Czuję, że to będzie dosyć trudna walka. O, czekam, aż tylko mi się życie odnowi. Pół życia już i w ogóle, ogólnie to zeszło.
Nie jestem jeszcze.
Ale myślę, że dam radę na spokojnie ją pokonać. Że taka dobra to ona chyba nie jest. Na razie to lejemy ją. I ona znowu tutaj pokazała swoje drugie ja i wezwała swoich przytupasów. Ja pierdolę, masakra.
Właściwie nie wiem, czy te prądy są, moi drodzy, takie dobre. Hmm, kiepsko, kiepsko, jednak chyba ta tarcza jest... Kurwa, znowu nie mogę zmienić. Dobra, to pomęczymy się trochę.
Moje rany się zasklepiają.
Ale to przecież jest, jest odnowione, więc o chuj tu chodzi. Aha, nie mogę zmienić umiejętności podczas walki z bossem. No, ciekawa sprawa. Okej, zaraz będzie po bossie ogólnie. Chodź, chodź. Poszła.
Pochłonął ją mrok. To przykre, że tak się stało.
Moi drodzy, bardzo dużo ciekawych nowych fantów mamy. Tak więc pozwolicie, że sobie obejrzę, co tu mamy. Dobra. I co teraz? Wrócić do ukrytego obozu. W ogóle moja kompanka nie jest w zbyt dobrym stanie. Jak wygląda moja postać, moi drodzy? Moja postać wygląda dosyć ciekawie już. No, cały czas się zmienia. To jest niewątpliwie fajne w tej grze. Okej, ale najważniejsze jest to, że udało nam się pozbyć się Mahdy. Mahdy. Yy, I jestem ciekaw w ogóle, jak to wszystko potoczy się dalej. Gdzie mam się w ogóle udać? W ogóle, o Jezus, jakiś kawał, ukryty obóz. Yy, gdzie my w ogóle jesteśmy? Kurwa. Podejrzewam, że... A, dobra, to tylko kawałeczek chyba. Pójdziemy ogólnie do tego teleportu. Myślę, że to będzie szyb, szybsza droga niż po prostu e, ganianie e, gdzieś e, na początek e, wszystkiej, całej, początek mapy, o, może w ten sposób powiem. Lecimy. Lecimy do naszego zajebistego, mitycznego teleportu. Gdzie on kurwa jest? Gdzie jest mój teleport? Droga do Alkaru, Al Alknus. Dziwna ta nazwa. Dobrze, nasz teleport jest tutaj. Więc od razu wbijam. Ale łatwo. Ukryty obóz. Okej. Jak widzieliście, moi drodzy, od razu szybko się steleportowałem do ukrytego obozu. Zobaczmy, co tu ciekawego na nas czeka.
Tuż przed śmiercią Mahda kleła się, że jej pan Belial zapanuje nad światem. Nie dopuszczę do tego.
No, taka krótka jakaś mm, scenka. Spoko Maroko, najpierw muszę posprzedawać niepotrzebne rzeczy.
Naprawdę są to rzeczy zbędne. Naprawimy sobie też wszystko. Kurde, trzymam coś nowego do kupienia. Niestety nie. Porozmawiamy z Tyrellem.
Mahda nie żyje. Twierdziła, że imperialna gwardia służy Belialowi i że demon po...
Czyli muszą przetrzymywać cesarza wbrew jego woli. Drżę na myśl o tym, co Belial może zrobić. Jedyną szansą na ocalenie Lei jest wyswobodzenie cesarza z rąk imperialnych.
Troszkę to oczywiście przewijam yy, do przodu.
Ashera z Żelaznych Wieków może nas doprowadzić.
Okej, porozmawiaj z Asherą przy bramach Caldeum. Yy, to może za chwilę jeszcze tutaj zejdziemy do naszego, naszego ziomalka. Okay. I co my tu możemy zrobić? Ojej, tutaj coś jest. Mm. Stworzymy. Coś fajnego wypadnie. Uwaga. Tak. Niestety strata czasu. Spróbujemy jeszcze z tym. Tak nie mogę użyć. Beznadzieja. Dobra, w takim bądź razie, moi drodzy, lecimy. Lecimy tutaj. Jestem ciekawy, jak mi się podoba moja nowa seria z The Evil Within. Mam nadzieję, że sracie w gacie tak jak ja. Bo ja strasznie sram gacie na tej grze. Ona jest masakryczna. Eee, dobra, musimy porozmawiać z jakimiś lujami. Z jakąś babką, już nawet nie wiem. Tutaj jest jakiś znak zapytania.
Kapitanie Rawan, ci ludzie żyją...
Wypierdalać.
Ashero, cesarzowi i moi przyjaciółce
Tak.
Słyszałam, co zrobiłeś w Alkarnus i posterunku Kasima.
grozi...
Mam ci za...
Troszkę to przewijam, żeby było oczywiście szybciej, bo mi się nie chce tego czytać.
Kapitanie Rawan, ten mężczyzna posiada cenne informacje o...
Okej, no i lecimy w bramy Caldeum. Otwieraj.
Chodź, zaprowadzę cię do pałacu.
No spoko, spoko. Jestem ciekaw w ogóle, o co tu chodzi.
Twoje starania o audiencję robią wrażenie. Moi strażnicy mówią, że masakra niewinnych mieszkańców Alkarnus to twoja sprawka.
Ale ty dobrze wiesz, że to kłamstwa, czyż nie?
Skoro tak, to dlaczego twój szpieg czaił się w moich kanałach? Przyprowadzić ją!
Przyprowadzić ją. Lia.
Brzydzę się przemocą.
Lia tam siedzi pod hasiokiem.
Straże, przekazuję sprawę w wasze ręce.
No i kolejny fight. Tak jest. A ogólnie to miałem zmienić tą umiejętność. Chwilka. Tylko nie wiem na którą. Chyba na tą. O Jezu, co tu się dzieje? Tak, zdecydowanie wolę uderzenie tarczy. Jest bardziej efektywne. Na pewno zadaje znacznie więcej obrażeń. Okej.
Wiedziałam, że przyjdziesz.
Wszyscy wybici. Zajebiście. O to mi chodziło. I teraz co? Teraz mam się znowu wrócić. Ciekawa koncepcja. Ciągle się wracać. No niewątpliwie. Dobra sprawa.
Uciekaj, będę cię osłaniać.
Jeszcze więcej życia.
Dziękuję.
I co teraz?
Teraz musimy dostać się do kanałów.
Podróżujemy dalej.
Wszystko wyjaśnię, gdy już tam będziemy.
Oczywiście mamy na swojej drodze przeciwników. No, dam radę. Okej. Nawet poszło. Nawet jakoś idzie w miarę. Nie ma tragedii.
Demony musimy zniszczyć ich
Ja. Tu coś trzeba rozwalić. Ale to też to rozwalimy. Raczej. Wow, ale jebło. Masakrycznie zajebiście. Okej. No to moi drodzy, dalej, dalej lecimy. Tu mamy znowu przeciwników, no, ale oni tam jakoś tak za bardzo nie są zbyt twardzi i wytrwali. Na tyle, żebym nie dał rady.
Gdzieś tu musi być wejście do kanału.
I dolatujemy gdzieś tutaj.
To wejście do kanału.
A o co tu chodzi? Wejście do kanału. Spoko. Zanim tam wejdę, z chęcią rozprawię się z tymi łajzami.
Za mało gniewu.
Dawaj, dawaj, a tu jeszcze ktoś leciał. Jedziemy. Spoko, zajebiście. No i teraz wejście do kanałów, jak jakieś takie zwykłe hasło sznupy i szczury kanałowe. Wchodzimy do tych kanałów. I cóż my tutaj mamy?
Znalazłam moją matkę Adrię. Żyje, ale gwardia...
Aha, matka Adele znalazła, tak? No to no jak wiecie, pewnie trzeba będzie ją uratować.
To już wszystko.
Co za jakieś latające motylki.
Więc Magda mówiła prawdę.
What the hell?
Wiedziałam, że ona żyje.
Tutaj są jakieś skrzaty.
To dobra.
Właściwie to nawet nie wiem, gdzie ja lecieć znowu.
Nie zapominaj jednak, że prawda o twojej matce wcale nie musi przystawać do wiary.
Podejrzewam, że trzeba będzie zwiedzić większą część tej mapy. To zrobimy. Tutaj coś jest. Skrzynia. Skrzynia i nic ciekawego. Znajdź obskurny loch. Czyli znowu trzeba będzie znaleźć jakiś loch. Ojej, oj. Tak, moi drodzy, w kółko w sumie. O, tu widzę, że tu jest jakiś bosik. Tak, z pewnością. Pokażę ci. Wow. No, rozwalę to, bo ja nie wiem, o co tu chodzi. Co to kurwa jest? Ciało Nargula jakieś. Szybkie to jak cholera. No, dam radę. Jest. Tak czy nie? O kurwa mać, takie to jest twarde. No dobra, lejemy, lejemy. Nie no, ale ziomek. Gdzie ty kurwa idziesz? Chodź tutaj. Gdzie mi spierdalasz? Gdzie ty mi spierdalasz? No, lejemy.
Pobłogosławi mi światłość.
Jest. Jakaś tarcza. Jakaś broń. Tak naprawdę ta broń tak niewiele mi daje. Znowu kolejne umiejętności. Co tu mamy? Dobra. Dalej. Tu nic dla mnie, tu nic dla mnie. Co, co to jest? Chuj, niech będzie. Aha. No, to jest takie coś daje. A, to okej, też fajna. Taka zajebista tarcza. Zajebista tarcza na propsach.
Moje wierne sługi.
Propsujemy, moi drodzy.
Utrzymujcie wiedźmę przy życiu, aż zacznie mówić. Ból pomoże rozwiązać jej więzy, ale tylko do pewnego Pamiętajcie, co się stało z
Kurwa. To, to już chujowo.
To było dość przyjemnej nauki. To koniec powierzchni.
Pomocy, pomocy.
Wydobywamy już tylko bestia i strzepy ludzi.
Znowu starczy. Pomocy, pomocy, pomocy. Jest. Znowu kolejne bronie jakieś. Jakaś legendarka.
No, ale to niestety nie jest zbyt dobre. Nie jest zbyt dobre, a szkoda. Myślałem, że to będzie jakaś lepsza broń dla mnie, ale jak się okazało, nie jest ona zbyt dobra. Czyli dalej lejemy po prostu naszym młotem, znaczy naszą siekierą do ciachania. Okej. Patrzmy, co tutaj będzie.
Adria powinna być tam.
Coś tu spadło, jakieś ziomki. Ale się pozbędziemy. Tam jest w ogóle przejście, ale my oczywiście chcemy zbadać wszystko, co tu można zbadać. Dlatego też idziemy. Okej. Tam wyszły jakieś skrzatą, skrzatomendy. Chuj, co to kurwa jest? Jakieś ohydne psy. Dobra, zamordowani wszyscy. Sprawdźmy ogólnie jeszcze, co mamy tutaj. Spoko. Kolejne jakieś ciało. Dobra, jeszcze tutaj jeden jest. Spoko. Teraz tak, tutaj byliśmy, znaczy tam byliśmy ogólnie, ale jeszcze nie byliśmy tutaj. Znowu czy coś wyjdzie, czy też nie? Tak, jeszcze coś wychodzi. Znowu jakaś tarcza. Tak naprawdę pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że tak powiem. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. I moi drodzy, lecimy tam, bo tam musimy iść. Najpierw obskurny loch. Właściwie nie wiem, gdzie jest ta Leja nasza. Chyba już poleciała do przodu. To wygląda. Nie, ona jest tutaj, jak jest spoko. Obskurny loch. Czyli tutaj, gdzie byli, mieliśmy być. Uuu. Masakra. Jakaś totalna masakracja umysłowa.
Wasz pan Belial słusznie się go obawia.
Zostawcie ją!
Beliar, Beliar, Beliar. Poprawiamy. Dobra, pomożemy jej. Najpierw starczy. Tarcza to potęga.
Teraz lutujemy, nie ma tak łatwo. Nie uciekniesz mi. Poszedł w piździec. No bo tu łatwo poszło. A teraz porozmawiamy z Adrielą.
Leo, moja córko. Wiesz, kim jestem? Moje dziecko.
Ja oczywiście sobie przewinę,
Czuwałam nad tobą przez całe życie.
Tu nie jest bezpiecznie.
bo nie chcę mi się tego tak bardzo czytać.
Chodź.
Okej. I co? I one tam gdzieś spierdalają, no ale ja chcę zobaczyć, czy tutaj czegoś jeszcze nie znajdę. Chyba nie. Wow, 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 wow. Coś wybuchło. Dobra, chyba nic tu nie ma, więc transportujemy się gdzieś tam w cholerę. Jak to bywa. Diablo. Diablo Pomidoro. I musimy porozmawiać oczywiście znowu tutaj.
Nie powiedział ci, dlaczego odeszłam. Wiedział, że wezwano mnie do walki z władcami piekieł. A ja wiedziałam, że przy nim będziesz bezpieczna. Jego już nie ma. A więc to przeznaczenie połączyło nas na nowo. Dzieło Kaina.
Przeznaczenie, moi drodzy.
Twoje dzieło.
Przeznaczenie.
Zgodnie z tekstami Horadrimów pozostało tylko dwóch złych.
Dobrze, ja sobie to przewinę. Bla, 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 bla. No i spoko.
Mam dziś nowy towar.
Standardowo do kupca.
Popatrz, na pewno ci się spodoba.
Ech. Sprzedawałem to w cholerę w sumie. Chociaż z drugiej strony troszeczkę zdupcyłem, bo mogłem jednak zostawić, żeby to dać temu mojemu debilowi. Chodzi mi o tego rycerza, czy jak on się tam zwie. Tutaj nic nie ma, nic, a nic. Zobaczę jeszcze co u drugiego kupca i myślę, że to będzie raczej już koniec chyba tego odcinka.
Hej ty!
Aż dostałem jakąś wiadomość.
Podejdź no. Mam dla ciebie trochę nowych rzeczy.
Co tu mamy? Co my tu mamy? Nic. Dobrze, moi drodzy, bardzo serdecznie wam dziękuję za oglądanie. To był dwudziesty czwarty odcinek z Diablo. Do usłyszenia, hejo.